Bierzemy się za ścianki działowe. Najpierw tą wyznaczymy. 254. 254. My sobie powyznaczamy i wracamy. I przenosimy sobie pion. O co chodzi? I tak do samej góry. Kręcimy sobie. Może być kontrłata, może być łata, może być deska. Cokolwiek. Oczywiście możecie też tego nie przykręcać. Wtedy murujecie do tej kreseczki, do poziomicy i czepiacie sznurek. Tak? No.